Siema, siema, siema. Jacob z tej strony. 9 grudnia, godzina 7:48. Dzisiaj wstałem wcześniej o 7:15. Zacząłem działać sobie już, teraz sobie robię właśnie śniadanko. No i będziemy zaczynać dzień. Dzisiaj wstałem wcześniej, jakoś tak przebudziłem i miałem siłę. Więc mówię, dobra, wstanę, to będzie ten jeden dzień w tygodniu, który wstanę wcześniej, bo dzisiaj i tak muszę dużo pracy nadrobić. Dużo rzeczy na sklepie trzeba nadrobić. Już jedną rzecz nadrobiłem odnośnie wideo Imana. Też dzisiaj jest dzień, kiedy nagrywam wideo Imana i też do 14 nie mam praktycznie rozmów, więc na pewno będę się skupiał na tym, aby to wideo nagrać. Musi tylko troszkę wyjść słońce, bo jest jeszcze troszkę ciemno, dopiero teraz jakiekolwiek światło wyszło, więc już mam zrobiony tekst do końca, jeżeli chodzi o tłumaczenie, żebym miał to wszystko poukładane. Będę nagrywał w różnych miejscach, jeżeli chodzi o tło, tutaj też będzie na pewno jedna część odcinka, będę miał części, co będę mówił. <laughs> Będzie to ciekawe doświadczenie, bo też mniej spałem, ale też, jak już wcześniej mówiłem w jakichś odcinkach, na pewno mam tak coś takiego, że jak czasami mniej śpię, to i tak czuję, że mam wysoki poziom skupienia wtedy, na pewno wyższy, wiele łatwiej mi jest się skupić z rana i ogólnie w dzień, jak już wstanę wcześniej, niż jak śpię za długo, bo wtedy jak śpię za długo, to jestem strasznie taki distracted, że strasznie rozproszony. Ale tak, robimy tutaj herbatkę, robimy sobie jedzonko, zrobię szpinak znowu w tym z jajkiem, znaczy z pomidorkiem, z cebulą, z trzech jajek. No i jeszcze dodamy tutaj bułkę, która tam leży, bo taką bułkę spod telegrafu mega dobrą tutaj widzę, mamy do zjedzenia. No i będziemy lecieć dalej. Dzisiaj dużo nagrywania znowu, ale będzie.
I tried to fight alone. 'Cause sometimes, sometimes we just don't know that we can do anything together if we just try. And as long as we have our backs whenever our foes come by. This time we will win. This time we'll have to join forces.
Tak wygląda moje śniadanie. Tutaj tej bułka, o której mówiłem. Tu Mindmaster, tu shake, tu kawka, herbata. No i oczywiście jeszcze ProBalance. Właśnie tutaj właśnie widzicie mój najlepszy edit w życiu, najwięcej na nim przesiedziałem. Jest tu wszystko, o czym mówiłem, różne muzyczki, Różne teksty, różne jeszcze dodatki, że sobie mówię właśnie i takie coś wyskakuje nagle, inne efekty, więc poświęciłem na to dokładnie od 10, dokładnie to robiłem do teraz, 13:47, za 13 minut zaczynam rozmowę, idealnie się wyrobiłem, obrabiam to, potem będziemy musieli jeszcze tylko zrobić miniaturkę i wrzucam na YouTube'a i lecimy, lecimy, zaczynamy przygodę. Okej, więc ogólnie wrzucone już wideo na dwóch nawet kanałach, żeby były większe zasięgi, bo na jednym zrobiłem sobie nowe konta, z którego postuję w sumie te wszystkie wideo teraz i no i tam zasięgi nie są za dobre. Nie skomentował nikt, kto jakby to mu wyskoczyło gdzieś tam w polecanych. A zrzuciłem z mojego starego kanału, który mam jakieś tam suby, no niby 22, ale to mało, ale jakieś są, no i od razu ktoś skomentował, więc myślę, że taki tip, nie było powiedziane, że tak nie można robić, więc myślę, że takie coś dobrze zrobi. No i co, jadę na siłownię. Skończyłem rozmowy dzisiaj. Nie za duża skuteczność, dwie osoby nie odebrały, też miałem tylko około 9 rozmów, więc odbyłem może z 6, więc z parę osób zainteresowanych było. Natomiast no ogólnie jadę na siłownię. Ogólnie spałem 4 godziny dzisiaj, więc troszkę jestem śpiący. Już o tej godzinie, już o 19 czuję, że już mało spałem. Natomiast idziemy jeszcze zrobić trening na siłowni. <laughs> Nie ma tutaj wymówek, wczoraj nie było treningu, dzisiaj musi być, bo jeden dzień przerwy, jeden dzień robimy trening, drugi nie robimy. Dzisiaj prawdopodobnie zrobimy sobie taki luźniejszy. Myślałem nad barkami, ogólnie jeszcze nad nogami w ogóle, żeby zrobić. No, więc jadę na siłkę. No i potem pewnie wrócę, meczyk sobie pewnie pooglądam, pochilluję jeszcze, no i idę wcześniej spać, żeby jutro się <laughs> obudzić wcześniej też, ale żeby dzisiaj wcześniej spać, żeby się wyspać, żeby spać normalnie chociaż 6 godzin, nie 6-7. Dobra, więc wróciłem z siłowni i w sumie zrobiłem większy trening niż myślałem. Zrobiłem nogi i w sumie brzuch i trochę bica i przedramię. No, więc dzisiaj wcześniej wstałem, dziś jest około 20:39, idę sobie oglądać meczyk, wychillować jeszcze, odpocząć i wcześniej spać. No i jutro rano wstajemy, żeby działać dalej, no i będziemy się rozpędzać już, żeby na nowy rok się tutaj na obroty wlecieć. No i zajmę się już sklepem bardziej, już zacznę reklamę robić. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się podobało, zostaw lajka, suba, komentarz i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Żegnam Cię. Miłego, miłego, produktywnego weekendu. Peace!